Kto nigdy nie był psem, ten nie jest w stanie wyobrazić sobie, czym dla prawdziwego psa jest wystawa psów. To jest coś, o czym pies marzy, to jest coś, co mu się śni. To jest coś, o czym rozmawia po cichu z innymi psami, kiedy się przypadkiem spotkają na spacerze. Czym dla młodej panny bal, czym dla chłopca kopanie piłki, czym dla oczu błękit morza, a lody dla podniebienia. Tym dla psa, dla prawdziwego psa jest wystawa psów. Winda wylądowała szczęśliwie na małej polance otoczonej drzewami wśród powitalnego szczekania, warczenia i ujadania wszystkich zebranych na wystawie eksponatów. Ferdynand z dyrektorem majestatycznie, bez cienia pośpiechu wyszli z jej wnętrza. Twarze mieli obojętne, ale w piersiach serca podskakiwały im z radości. Co tu dużo gadać. Przyjemnie jest po takiej niespodziewanej podróży znaleźć się z powrotem na ziemi i czuć ją pod nogami. Ferdynand, który w każdej sytuacji umiał zachować zimną krew, zaraz po wyjściu z windy zwrócił się do dyrektora. Czy nie ma pan przypadkiem sznurka? Po co panu sznurek? Zapytał dyrektor. Sznurek jest konieczny, oświadczył Ferdynand. Trzeba przywiązać windę do jakiegoś drzewa, żeby nie odleciała bez nas. Niech sobie leci, gdzie jej się podoba, zawołał dyrektor. Nie mam zamiaru korzystać z jej usług. Ja też nie, ale winda jest częścią hotelu, prawda? Prawda, zgodził się dyrektor. A pan jest dyrektorem hotelu, prawda? Prawda. Otóż to. Po powrocie mogą mieć do pana pretensje, że nie tylko używa pan służbowej windy do prywatnych wyjazdów za miasto, ale jeszcze w dodatku pozwala pan jej latać, gdzie jej się żywnie podoba. Czy zastanowił się pan, jak pański hotel będzie wyglądał bez windy? Bo jaką ma pan gwarancję, że ona, odleciawszy stąd, wróci na swoje miejsce pomiędzy schodami? Zdaje mi się, że pan ma rację, panie Ferdynandzie, powiedział dyrektor i zaczął gorączkowo grzebać po kieszeniach. Spróbujmy ją przywiązać tym kawalątkiem. Niestety nie mam przy sobie niczego dłuższego. Było to urwane sznurowadło. Przeciągnęli je przez klamkę windy i przywiązali do cienkiej gałązki jakiegoś drzewa. Z największym trudem zaplątali węzeł. Ciekaw jestem, kto to będzie rozplątywał, powiedział Ferdynand. A co mnie to obchodzi, odparł dyrektor. Niech sobie rozplątuje, kto chce. Grunt, że jako tako jest przywiązana.
Winda zresztą zmęczona podróżą nie miała na razie w ogóle ochoty lecieć gdziekolwiek. Z przyjemnością zdrzemnę się trochę, pomyślała sobie. Cień drzewa, do którego została przywiązana, wyglądał bardzo zachęcająco. Ferdynand z dyrektorem poklepali windę na odchodnym, tak jak się poklepuje dobrego konia, na którym odbyło się miłą przejażdżkę. Chodźmy obejrzeć psy, powiedział dyrektor. Chodźmy, zgodził się Ferdynand. Zrobili kilka kroków i nagle zobaczyli biegnącą w ich stronę grupkę ludzi. Był to komitet wystawy z panem prezesem na czele. Witamy pa, pa, panów serdecznie. Wołał z daleka pan prezes, który się zacinał, ilekroć był wzruszony. Bardzo nam miło, że panowie zaszczycili naszą wystawę swoją obecnością, krzyczał pan wiceprezes. Zrobiliście nam panowie wielki zaszczyt swoim przybyciem, wołał pan sekretarz. Moje uszanowanie, moje uszanowanie, moje uszanowanie, darł się pan skarbnik, który nic innego nie umiał wymyślić. Ferdynand z dyrektorem przystanęli z wielkiego wrażenia. Nie zasłużyliśmy na takie zaszczyty, mruknął Ferdynand. Naprawdę nie jesteśmy godni, wtrącił dyrektor. Znaleźliśmy się tutaj zupełnie przypadkowo, powiedział cicho Ferdynand. Chcieliśmy po prostu obejrzeć sobie pieski, dodał dyrektor. Przy, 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 zaczął ku przerażeniu Ferdynanda i dyrektora krzyczeć pan prezes. Przy, przy, wszystkie psy są do pa, panów dyspo, dyspo, dyspozycji. Zakończył to skomplikowane zdanie z wyraźną ulgą. Chcielibyśmy wykupić bilety wstępu, powiedział dyrektor. Nie ma mowy, zaprotestował pan skarbnik. Panowie są naszymi honorowymi gośćmi. Wy, wy, wyklu, klu, kluczone. I wyjąkał pan prezes. Nie chcemy nawet o tym słyszeć, stwierdził pan wiceprezes. To byłaby dla nas wielka przykrość, zapewnił pan sekretarz, kładąc rękę na sercu. Kiedy naprawdę jesteśmy zwykłymi sobie zwolennikami psów, zapewnił Ferdynand. Zwykli sobie zwolennicy psów przychodzą na wystawę piechotą, ale nie spadają z nieba, szepnął pan wiceprezes do pana prezesa. A, a, albo przy, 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 przyjeżdżają tram, tram, tramwajem, szeptem wyjąkał pan prezes, mrużąc przy tym oko. Głośno zaś dodał, nie ma o czym mówić. Pro, pro, proszę za mną.
Otoczeni ze wszystkich stron członkami komitetu, dyrektor z Ferdynandem ruszyli na zwiedzanie wystawy. W głównej alei parku do każdego drzewa przywiązany był pies. Pies przy obroży miał wielki numer. Ten sam numer wydrukowany był w katalogu wystawy. Kto chciał wiedzieć, co to za pies i jak się nazywa, i kto był jego mamusią, a kto tatusiem, i skąd pochodzi, i ile ma lat, i czy jest dobry, czy zły, ten zaglądał sobie do katalogu i tam szukał tego numeru, który wisiał przy psiej obroży. Obok psa na małym składanym krzesełku siedział zwykle jego właściciel albo ktoś z rodziny właściciela. Kiedy właściciel zmęczył się siedzeniem i szedł do pobliskiego kiosku napić się wody sodowej z sokiem malinowym. Niektórzy pili wodę sodową z sokiem cytrynowym, a jeszcze inni z sokiem pomarańczowym. Byli też tacy, którzy żądali soku wiśniowego, nie mówiąc już o tych dziwakach, którzy pili czystą wodę bez soku. Czy to jest takie ważne, co kto pił? Jeszcze jak. To tłumaczy w pewnym sensie, dlaczego tak dużo na świecie jest różnych gatunków psów. Jeden lubi wodę sodową z sokiem wiśniowym, drugi z sokiem malinowym, trzeci z sokiem pomarańczowym, czwarty z sokiem cytrynowym, a piąty woli czystą bez soku. To samo jest z psami. Jeden lubi owczarki, drugi wyżły, trzeci boksery, czwarty dobermany, piąty teriery i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Chyba już wszystko jasne. Sądzę, że najlepiej będzie zacząć od początku, od numeru pierwszego, powiedział pan wiceprezes, którego pan prezes po cichu poprosił, aby podjął się objaśnienia dostojnych gości ze względu na jego, pana prezesowe zacinanie się. Naturalnie, zawołał Ferdynand. Będziemy oglądać wszystko po kolei. Zbliżali się właśnie do wielkiego buldoga, który przy obroży miał przywiązaną tabliczkę z numerem jeden. Wyjątkowo piękny okaz, powiedział pan wiceprezes. A wabi się Bas. Prawdopodobnie dlatego, że ma niesłychanie niski głos. Jest to pies piekielnie zły. Nie wolno się do niego zbliżać. Bardzo ładny, pochwalił Ferdynand i podszedł do Basa, żeby go pogłaskać. Niech pan się cofnie, wrzasnęli członkowie komitetu wystawowego. Bas może pana ugryźć, niech spróbuje. Myślicie panowie, że mu nie oddam? Powiedział zawadiacko Ferdynand. Lepiej jednak być ostrożnym, panie Ferdynandzie, wtrącił dyrektor.
Proszę o mnie się nie martwić, dam sobie radę. Buldog, który do tej pory leżał spokojnie, zjeżył się nagle. Zaczął węszyć i warczeć. Ferdynand był o krok od niego. Pies nie zwracał zupełnie uwagi na resztę osób, tylko wyszczerzając kły w kierunku Ferdynanda warczał coraz głośniej. Ferdynand patrzył na niego z ironicznym uśmiechem <clears throat> i w pewnej chwili także zaczął warczeć. Na pozór było to zwykłe wrrr. Kto by się jednak uważniej wsłuchał, stwierdziłby z pewnością, że to jest początek bardzo interesującej rozmowy. Wrr, nie wrw, wrku, wrpiaj, wrsie, powiedział Ferdynand. Wr coś, wrty, wrta, wrki, wrwasz, wrny, odpowiedział buldog. Wrpo, wrca, wruj, wrmnie, wr, w, wrwnos, wrnos, zaproponował mu Ferdynand. Wroj, wrbo, wrcie, wrca, wrwne, pogroził buldog. Wrże, wrbym, wrja, wrcie, wrnie, wrca, wrną, odparł Ferdynand i tak, żeby nikt nie widział, pokazał buldogowi swoje wspaniałe zęby. Buldog spojrzał na nie z podziwem i natychmiast złagodniał. Zaczął warczeć o wiele delikatniej. Wrnie, wrma, wrsie, wr, wrco, wr, wra, wrżać, powiedział, uśmiechając się kwaśno. Wrlu, wrbie, wr, grzecz, wrnych, powiedział tym samym tonem Ferdynand. Wrnaj, wrła, wrpę. W czasie tej rozmowy zebrał się tłum zwiedzających i wszyscy z podziwem patrzyli, jak wściekły buldog podaje łapę Ferdynandowi. Pan prezes z wielkiego wrażenia zaczął się jąkać jeszcze bardziej. Mówił coś bardzo długo, ale w rzeczywistości było to tylko jedno słowo. Nie sa mo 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 wi te.